Kochanie, out! Right now! Nie, uciekaj, idź sobie ruszać dupką za dom.
No ale po co ty w ogóle patrzysz?
No sorry, ale jesteś w, w punkcie mojego widzenia. Centralnie po prostu przed kamerą musi mi ruszać tyłkiem. No po prostu kto to widział? Że też wieczorem nie możesz tak ruszać tym tyłkiem. Do czego ja zmierzam? A, tak właśnie jest z wami kobietami, słuchajcie. Tu z jednej strony nie, nie chcemy, to nie dla mnie, to bez sensu, gość ma żonę, w ogóle najgorzej na świecie. A z drugiej strony pojawia się jakaś zazdrość, że rozmawiam tego wieczoru z inną dziewczyną, że skupiam atencję nie na, nie na Kafi, która notabene nie chciała e, ciągnąć ze mną tematu. No kurczę, jakaś taka schizofrenia emocjonalna, można by powiedzieć. A, a tam w mózgu Kafi już pewne połączenia zostały jakby nawiązane i już generalnie wydaje mi się, że język mówił co innego, a, a serce zupełnie co innego. I, i to w sumie jest słodkie, co nie?
<laughs> Jak widzicie, konsekwentna nie byłam. Później umówiliśmy się znowu i właściwie tamto następne spotkanie, Panka już się niecierpliwi. Tamto następne spotkanie obydwoje uważamy za pierwszą randkę. To było w knajpie w centrum, niedaleko Rotundy. Chyba było Lorey, Lo, Lerey, Lorelei chyba. Lorelei. I tam zamówiliśmy sobie chyba grzańca, coś ciepłego, no bo naprawdę było strasznie zimno. I tam po raz pierwszy się przytuliliśmy i tak wtuliliśmy w siebie. I tam poczułam, że ja już nie chcę jakby wyjść z tego yy, przytulenia i że jest tak mi dobrze. I tak fajnie. I tam całe kilka godzin przegadaliśmy, cały ten czas przegadaliśmy, rozmowa po prostu płynęła nam, jakbyśmy się znali sto lat. Zagadaliśmy się tak, że uświadomiliśmy sobie, że zaraz nam odjeżdża ostatnie metro, także zapłaciliśmy szybko rachunek i pobiegliśmy naprawdę bardzo szybko do, do metra. Stanęliśmy, to było metro centrum, stanęliśmy tam, żeby się pożegnać i w tym momencie, jak stanęliśmy, zaczął pruszyć śnieg. I było to takie magiczne.
Jednym z naszych pierwszych randkowych wyjść był wieczór gier organizowany przez znajomych Kafi. Tam poznałem Olgę i Miśka. Jeżeli to oglądacie, pozdrawiam was serdecznie. I śmieszna historia, bo Olga powiedziała mi jakiś czas później, jak już udało nam się scementować nasz związek, powiedziała mi, że jak mnie poznała na wieczorze gier, popatrzyła na mnie i pomyślała sobie: Martin, taki fajny z ciebie gość, Szkoda mi ciebie, bo Kafi cię zostawi za tydzień albo za dwa.
Kiedy Martin zaprosił mnie do siebie do domu, nie czułam się tam zupełnie e, komfortowo, ponieważ e, wszędzie były rzeczy jego żony i wisiały ich wspólne obrazy, jakieś tam zdjęcia, i były jej perfumy. No w ogóle było tak, jakby ona tam żyła i mieszkała. I stwierdziłam, że to jest totalnie po prostu nieodpowiednie i słabe. I w ogóle znowu sobie pomyślałam, Boże, co to jest za typ? Jak on może mnie zapraszać do siebie do domu, kiedy wszędzie są rzeczy jego żony, że co za koleś, w ogóle strasznie się wtedy wściekałam, strasznie.
W związku z tym, że rozstałem się z moją byłą żoną chwilę temu, to wszędzie w moim mieszkaniu były jeszcze jakieś pozostałości po niej. Co z mojego punktu widzenia nie miało większego znaczenia, ponieważ byłem wyzuty z emocji i jakby nie miało, nie byłem jakoś emocjonalnie związany z tymi rzeczami, traktowałem je po prostu jako kolejne rzeczy, które są u mnie w domu, jak nie wiem, wieszak, czy but, czy cokolwiek innego. Natomiast zrozumiałem jest, że Kafi miała z tym problem i wypominała mi to na każdym, na każdym możliwym kroku. Boże, ale mieliśmy wtedy spinek dużo. To jest niesamowite, jak my w ogóle przetrwaliśmy to wszystko, jak się nie pozabijaliśmy albo jak się nie rozstaliśmy. Ten związek był nam pisany, to trzeba przyznać.
Naprawdę byłam wtedy zmieszana i nie wiedziałam, o co mu chodzi. Nawet miałam podejrzenia, że może tak naprawdę między nimi się układa okej i wszystko jest w porządku. Skoro on mnie zaprasza do domu, a tutaj pełno jest tej rzeczy, to stwierdziłam, że coś jest nie halo. Albo z nim, albo ona może po prostu wyjechała. No, wiecie, miałam dużo różnych podejrzeń, które się po prostu rozmyły gdzieś po dwóch tygodniach chyba. Wprowadziłam się do niego.
Kafi wprowadziła się do mnie po dwóch miesiącach znajomości. Oczywiście nie obyło się bez spinki na początku, bo gdy zaproponowałem Kafi, że to bez sensu, że jeździmy cały czas do siebie, a mieszkamy na drugich końcach Warszawy, więc zaproponowałem wspólne mieszkanie, co rozwiązałoby wiele, wiele, wiele problemów. Kafi oczywiście musiała moją propozycję, jak to Kafi rozkmina i tak dalej, musiała e, przemyśleć wszystko. Wiecie, jak to jest u kobiet. Myślą, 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 decyzja i od razu przystępują do działania. Ja z kolei e, powiedziałem, słuchaj kochanie, okej, okay, zamieszkajmy razem i chętnie ci w tym wszystkim pomogę, jak już podejmiesz decyzję. Tylko zróbmy to w takim momencie, kiedy nie będę obładowany pracą.
Byłam na tyle po prostu zawzięta w tym wszystkim, że sama się pakowałam ze swojego mieszkania i przewoziłam. O, zaraz ci tu pokażę, zobacz, to jest patyk. Przewoziłam swoje rzeczy po prostu kilka razy dziennie, jeżdżąc w jedną i w drugą stronę Wisłostradą. Sama, samiuteńka. Przewoziłam te kartony do niego do domu. Stwierdziłam, że no skoro ty nie masz czasu, on kończył jakiś projekt muzyczny wtedy, stwierdziłam, że skoro ty nie masz czasu, to ja sama się tym zajmę. Bez łaski.
Taka byłam Zosia Samosia.
Słuchałem o tym jeszcze nie raz później, jak to w ogóle zostawiłem ją sam na sam z tym wszystkim. Kochanie, dzielnie dałaś radę, by the way. Drugim takim największym punktem zapalnym było, było moje podejście do imprez. Mianowicie Kafi to był, to był zwierz imprezowy. I właśnie to mam na myśli. Była zwierzem imprezowym. Słuchajcie, jak wychodziła na miasto, to oczywiście musiała zahaczyć po wszystkie swoje ulubione miejsca. Lista była dosyć długa, więc nie dziwię się, że wracała nad ranem, przed południem czasem do domu.
Takim punktem zapalnym, który będę pamiętała chyba już zawsze, to były imprezy, tudzież ze strony Martina brak chęci na te imprezy.
Moje podejście było takie, że przyjeżdżam, gram, robię swoje i wracam do domu.
I było tak, że ja wtedy dużo pracowałam, tak nawet dziesięć dwanaście godzin dziennie potrafiłam pracować. Także jak przychodził weekend, byłam bardzo zadowolona, że on gdzieś tam <laughs> gra na imprezie i idą wszyscy znajomi i się spotykamy i będzie można potem mm, pójść się pobawić, a nie pójść po prostu jak jakiś emeryt. Nie mam nic do emerytów, żeby nie było, ale pójść e, i o północy zawijać się do domu. Dla mnie taka zabawa to żadna zabawa. Także jak przychodził weekend i Martin grał w klubie i ja do niego przychodziłam do tego klubu i miałam wielkie nadzieję, że jak już skończę swoją pracę i skończę grę, pójdziemy gdzieś dalej, a on mi mówił, że nie, że on się pakuje i wracamy do domu. Ja dostawałam po prostu histerii. Nawet była raz taka sytuacja, że rzuciłam mu kluczami do domu i mówiłam, że no to w takim razie jedź do domu, bo ja to idę na miasto. I strasznie zna- <laughs> znajomi wtedy z politowaniem kiwali głowami, że oj, Kafi, biedna jesteś, no trafiłaś na takiego domatora.